Witamy serdecznie w kolejnej części Rodzice po raz pierwszy. Dziś rozpoczynamy taką nową serię Już jestem z Wami. Przeszliśmy już jakiś etap, Pani Lenko, jak dzieciątko już się urodziło. Przeszliśmy już etap karmienia piersią. I co robimy w kolejnym etapie, jeśli chodzi o karmienie?
Jeżeli chodzi o karmienie, następuje taki etap, kiedy trzeba zacząć wprowadzać pewne inne produkty, prawda? Lekarz pediatra najczęściej nam podpowie, w którym momencie, lub mama intuicyjnie sama dojdzie do tego, że należy zacząć wprowadzać inne produkty. Mogą to być jakieś papki owocowe, mogą to być jakieś kaszki i tak dalej. Tych produktów wprowadzanych na początek nie jest wiele, ale trzeba pamiętać o jednej zasadzie. One zawsze muszą być bardzo mocno rozdrobnione albo trafiając do buzi dziecka w postaci takiej, żeby dziecko się nie zadławiło. Podajemy na początku dziecku pokarm w niewielkich ilościach. Może to być podawane na przykład za pomocą łyżeczek. Są specjalne łyżeczki dla malutkich dzieci, które polecamy bardzo jako po pierwsze odpowiednie do ukształtowania ust dziecka, po drugie ułatwiające nam pracę.
Tutaj mamy dość dużo.
Tutaj mamy na przykład łyżeczkę, która ma bardzo długą rękojeść, prawda?
I tutaj płaski ten.
A bardzo płaskie miejsce podawania. Ułatwia nam to wyciąganie, bo najczęściej podajemy to ze słoiczków lub z jakichś pojemniczków, wyciąganie z tego pojemniczka, a jednocześnie podawanie naprawdę niewielkiej ilości jedzenia za pomocą niewgłębionej łyżeczki. Oczywiście nie każdy rodzic musi korzystać z takiej łyżeczki. Są jeszcze inne łyżeczki, które mogą się tutaj nadawać. Ważnym elementem jest to, żeby one były rzeczywiście na początku jak najbardziej płaskie, żeby po prostu to dziecko ukształtowało sobie w sposób prawidłowy swoje podniebienie i pracę języczka. Tutaj mamy też stosunkowo płaską łyżeczkę, ale mającą pewną cechę, która pomaga rodzicom, a mianowicie jest to łyżeczka, która zmienia kolor, jeżeli temperatura podawanego pokarmu jest zbyt wysoka. Ona po prostu reaguje na ciepło. To jako taką delikatną uwagę podaję.
Tutaj też widzę taką łyżeczkę, że można sobie złożyć jako turystyczną, czy
Tak, to jest łyżeczka, która zajmuje bardzo mało miejsca. W momencie, kiedy korzystamy z niej, ta część jest wyciągnięta, wtedy, kiedy z niej nie korzystamy, możemy schować, a więc na przykład idąc gdzieś na spacer albo na zakupy, zabieramy ze sobą jedzenie dla maluszka i łyżeczkę przechowujemy w sposób sterylny, prawda?
można ją sobie schować.
Jest ona zamknięta. Jeżeli chcemy podawać dziecku coś więcej niż tylko pokarm rozdrobniony, na przykład bułeczkę, na przykład jabłuszko czy banana, to Podając taki cały produkt, dziecko mogłoby się zadławić. Są na rynku dostępne różnego rodzaju produkty, które są przystosowane właśnie do takich większych rzeczy. Jedno z których my bardzo polecamy, to jest taka właśnie silikonowa siateczka do karmienia. W tej części ona jest tak może mało widoczna, ale w tej części znajduje się silikon, do którego wkładamy na przykład lekko rozdrobnione jabłuszko, biszkopcik, czy na przykład może to być banan i podajemy to dziecku. Dziecko to traktuje jako zabawkę, jednocześnie naciskając ustami na tą część powoduje, że przez szpary rozdrobniony pokarm dostaje się do ust dziecka.
Bo on ma tutaj takie dziureczki, nie? I to jest...
Ona ma takie właśnie delikatne dziureczki.
A tu mamy takie siateczki.
Tu jest troszeczkę inne, znaczy ta sama zasada działania, tyle tylko, że tu jest silikonowy, a tu jest bawełniana siateczka. Bawełniana siateczka jest na pewno zdrowa, tylko tyle, że ona się przebarwia pod wpływem na przykład podawanej marchewki, prawda, czy innych produktów, przebarwia się.
Czyli to takie bardziej higieniczne, nie? Bardziej.
Bardziej higieniczne, na pewno na dłużej, na pewno na dłużej. I dziecko to może traktować nie tylko jako źródło jedzenia, ale także bardzo często traktuje to jako źródło zabawy. Zajmuje to nasze dziecko stosunkowo długo, zanim ono wyssie to, ile potrzebuje. Do takich łyżeczek i takich produktów bardzo fajne są różnego rodzaju miseczki. My tu mamy pokazane różne rodzaje miseczek, ale tylko przykładowe. Mogą to być takie miseczki, które mają jedną komorę, takie, które mają jak na przykład tutaj dwie komory, kiedy dziecko już jest starsze i podajemy różne pokarmy, albo na zasadzie takiej tacki. Teraz bardzo zalecane jest to, żeby podawać dziecku różne rodzaje pokarmów, szczególnie temu starszemu dziecku, różne rodzaje pokarmów i dziecko samodzielnie wybiera sobie, co chce. Czy to mają być ziemniaczki, czy jakiś owoc, czy jeszcze jakieś inne pokarmy, które zalecają nam lekarze do podawania dla małego dziecka. I tutaj ta tacka nie ogranicza dziecka, ono samo sobie wybiera, bardzo często rękami, a nie łyżeczką, ten pokarm, który ma ochotę zjeść. Tutaj mamy jeszcze inny rodzaj łyżeczki, miseczki. Jest to na początek bardzo fajna sprawa, bo to dziecko najczęściej je bardzo pomału. Jest to miseczka, która jest na przyssawce, a więc twardo siedzi na przykład na stoliku, na krzesełku, a jednocześnie ma ona tutaj otwór, do którego możemy nalać ciepłą wodę, dzięki czemu, jeżeli karmienie dziecka trwa długo, posiłek, który ma być ciepły, jest cały czas podgrzewany.
Na krzesełku albo...
Bardzo fajna i wygodna, jednocześnie jest płaska, więc łatwo jest samodzielnie dziecku korzystać z takiej miseczki. Wybór miseczek jest bardzo szeroki. My polecamy miseczkę, która jest bardzo zdrowa. W 60% jest wyprodukowana z mączki drzewnej, także opakowanie jest z recyklingu, a więc wszystko, co jest zdrowe dla dziecka, jednocześnie wyłączona jest tutaj melanina. I Wśród grupy tych produktów mamy różne rodzaje talerzyków, miseczek, kubeczków i różnych łyżeczek. Jeżeli rodzice na to zwracają uwagę, żyją proekologicznie, bardzo polecamy te produkty. One są w różnych wersjach kolorystycznych. <clears throat> Oprócz jedzenia dziecko oczywiście uczy się picia. Już nie picia z piersi mamy, tylko picia z innych produktów. Bardzo często jest to na początku butelka, ale po butelce następuje etap, kiedy zaczynamy dziecko uczyć pić z tak zwanych kubeczków. Są różne rodzaje kubeczków, z których możemy korzystać. Mamy takie kubeczki na początek dla dziecka. Można już od trzeciego miesiąca życia z takiego kubeczka korzystać. To jest kubeczek Doidy. Ten kubeczek ma dwa uchwyty i ma przedziwny kształt. On jest taki właśnie <clears throat> jak gdyby ścięty, żeby łatwiej było podawać w niewielkich porcjach napoje dziecku. Najczęściej jest to woda, mleko lub jakieś soki. Tego typu kubeczek jest również dla dzieci od zera. Firma Medela ma taki kubeczek. Jest to maleńki kubeczek, można podawać nawet lekarstwa, ale także i mleko mamy za pomocą takiego kubeczka w momencie, kiedy dziecko nie chce korzystać z piersi albo nie może korzystać z piersi mamy, a nie przyjmuje żadnej butelki. Tutaj mamy inne rodzaje kubeczków. Tu jest przykładowo kubeczek, który ma ustnik, bardzo podobny do ustnika butelki. Dziecko bardzo często da się oszukać. Do tego kubeczka wlewamy napój i dziecko ssie, naciskając tą część. To jest tak, jak gdyby korzystało ze smoczka. Jest to kubeczek nie kapek, a więc nie ubrudzi się, nie poleje. Bardzo fajne. Rodzice też często korzystają z kubeczków, które są zakończone rurką. Nauka picia z rurki jest to jeden z etapów rozwoju dziecka. Nauczenie dziecka, że ono musi porządnie zassać, to jest naprawdę bardzo dobra umiejętność dla maluszka. Mogą być rurki zwykłe, mogą być rurki z obciążnikiem, mogą być rurki, które nie przepuszczają wody, nie, powiedziałabym nie kapki, które powodują, że jak się przechyli, to nie będzie leciało. Tych kubków i tych rodzajów kubków jest bardzo dużo. Często przy czyszczeniu takich kubków są nam potrzebne różnego rodzaju pomocne artykuły. Są nimi szczoteczki, małe albo duże, albo takie maleńkie szczoteczki, szczególnie do czyszczenia tych mniejszych otworów, jak na przykład rurka i tak dalej. To są niezawodny sprzęt potrzebny w każdym domu, przy każdym maluchu. Karmiąc malucha, musimy pamiętać o tym, że to karmienie odbywa się w sposób idealny. Dziecko bardzo często brudzi zarówno wkoło siebie, jak i samego siebie. Do tego, żeby znaleźć odpowiednie miejsce do karmienia dziecka, zachęcamy do zakupu takich właśnie różnych rodzajów stoliczków. Te stoliczki ułatwiają nam karmienie dziecka. Każdy stoliczek jest przystosowany dla takiego dziecka, które już potrafi siedzieć. Zawsze w środku tutaj ma odpowiednie pasy utrzymujące dziecko, powodujące, że dziecko nie wypadnie. Dodatkowe zabezpieczenie jeszcze jest pod stoliczkiem, tutaj pod tym. Najczęściej jest też tak, że większość tych stoliczków, które są na rynku obecnie, posiada dwie tacki. Jedna tacka zdejmowana, którą szybko możemy wyczyścić, a w tym samym czasie dziecko korzysta sobie z drugiej tacki. Producenci, idąc za namową wielu rodziców, robią teraz te stoliczki różnie. Czasami jest to jeden wysoki stolik, ale bardzo często, najczęściej jest to stoliczek, który na początku jest wysoki, a później można z niego zrobić krzesełko i stolik. Obniżając o tyle, prawda, utworzy się krzesełko, z którego korzysta już kilkuletnie dziecko. A więc taki produkt zakupiony raz dla, powiedzmy, mniej więcej półrocznego dziecka będzie służył temu dziecku bardzo dużo. Wśród zgromadzonych tutaj rzeczy, które chciałam Państwu pokazać, jest jeszcze kilka takich gadżetów, które ułatwią mamie nawet spacery czy karmienie dziecka w różny sposób. Mamy takie coś jak na przykład to czy to. Są to pojemniki, tak zwane niewysypki, pojemniki na przekąski. Te firmy, które produkują to, jest bardzo dużo. Zwykle zasada polega na tym, że nakładamy do pojemnika produkty, które chcemy, żeby dziecko na przykład na spacerek z sobą wzięło i zamykając ten pojemnik w jakiś określony sposób powodujemy, że jeżeli damy dziecku do ręki takie coś, dziecko nie wysypie tego natychmiast, bo wysypywanie, tu dokładnie będzie widać, jest trudniejsze. Dziecko musi włożyć rączkę do środka, żeby wyjąć smakołyk, prawda, żeby ten smakołyk potem zjeść. Także takie pojemniczki na spacery jak najbardziej są mile widziane. Każdy pojemniczek, oprócz tego, że ma coś takiego, co utrudnia wysypywanie, ma jeszcze zawsze zamykanie, żeby to przechowywanie było bardzo higieniczne. Dodatkowym elementem, o którym powinniśmy w tym momencie wspomnieć, są oczywiście śliniaki. Mamy bardzo dużo śliniaków, różne rodzaje śliniaków. Są śliniaki jednorazowe. Tylko no, pytanie, czy rodzice chcą się na taki śliniak zdecydować, czy raczej wielorazowe, prawda, które na przykład mogą nam służyć przez rok, dwa i dłużej. Mogą one być, tak jak tutaj mamy na przykład przykładowo śliniaczek, który jest pokryty frotką w różnych Wzorach, to jest tylko przykład, prawda, śliniaczka. Od spodu pokryty jest taką folią, która nie przepuszcza płynów. To wszystko są śliniaczki dla tych dzieciaczków, które jedzą, bo to nie trzymamy na dziecku przez cały dzień, dziecko w tym przez cały dzień nie chodzi, tylko w momencie, kiedy je. Tutaj mamy już na przykład inny rodzaj śliniaka dla troszeczkę starszych dzieci, które już samodzielnie jedzą. Przykładowo taki śliniak, który jest cały zrobiony z silikonu, posiada odpowiednią kieszonkę, do której wpadają te resztki, które dziecko nie potrafi wsunąć do buzi albo nawet bawiąc się po prostu zrzuca na dół, żeby zachować więcej czystości. Później czyścimy tylko tą kieszonkę, myjemy śliniak i przy następnym jedzeniu już możemy taki śliniak użyć, bo ten musimy zdecydowanie wyprać. Ten możemy po prostu wyczyścić, przetrzeć, prawda, pod bieżącą wodą, zachowując czystość. Bardzo istotnym elementem w tym momencie jest jeden z bardzo ważnych produktów, a mianowicie produkt do mycia, my to mówimy do mycia butelek i smoczków, ale także jest to produkt do mycia każdej innej rzeczy, która jest potrzebna dla maluszka, a więc i łyżeczek, i miseczek, i śliniaczków i tak dalej, bo jest on hypoalergiczny. Muszę się pochwalić, że nasz sklep sprzedaje akurat ten produkt w najniższej cenie na rynku. Nie znajdziecie Państwo nigdzie indziej tak niskiej ceny jak my w naszym sklepie. Oprócz tego produktu jeszcze w międzyczasie będziemy mówili o kilku innych produktach, które będą miały również wyjątkowo niską cenę. To dla Państwa jest stworzona ta cena. Chodzi o to, żebyście Państwo wiedzieli, że my również staramy się przybliżyć Państwu wiele potrzebnych elementów, na które być może w dzisiejszych czasach nie jesteście Państwo gotowi finansowo, a które są naprawdę potrzebne. Jednym z tych produktów jest właśnie coś do mycia butelek, smoczków i produktów dla dzieci w najniższej cenie w maluszku.
Bardzo dziękujemy za obszerny wykład na temat karmienia. Kończymy dzisiejszy odcinek i zapraszamy na kolejny. Dziękuję.